Cut. Cool, let's just do it one more time. Let's cut. Why? Because we love making movies!
Kamera poszła. Akcja! W minionym tygodniu nasza szkoła obchodziła święto, święto kina. 6 i 7 maja odbył się przegląd etiud filmowych nagrywanych przez uczniów klas 5, 6, 7 i 8. Filmy były inspirowane lekturami, choć nie zabrakło także odniesień do innych tekstów kultury. Młodzi filmowcy wykazali się niesamowitą kreatywnością, tworząc scenariusze, scenografie i kostiumy. Filmy powstawały z prawdziwej pasji i miłości do kina. Pokazy rozpoczęła uroczysta gala, podczas której uczniowie spacerowali po czerwonym dywanie, pozowali na ściance i udzielali wywiadów reporterom.
Więc co sprawiało Wam jako grupie największą trudność podczas nagrywania?
Myślę, że tak jedna scena właśnie z budynkiem, kiedy mieliśmy wejść przez okno dokładnie.
Wydaje mi się, że miejsce, w którym nagrywaliśmy, gdy Julia dzwoniła do Goodmana, ponieważ nagrywaliśmy to w gabinecie psychologa i tam oczywiście były panie, które tam pracowały i czasami były tam jakieś szepty, więc musieliśmy to nagrywać kilka razy.
Dlaczego taka, a nie inna lektura?
Bo w naszej klasie jest kolega, który wygląda bardzo podobnie do <laughs> bohatera z tej lektury i tak nas to w sumie zainspirowało.
Co Was zainspirowało, żeby nagrać akurat o tym, a nie o czymś innym?
No, zainspirowała nas to po prostu, bo był to po prostu taki film bez mówienia, więc zainteresowało nas to, żeby pokazać też trochę tego w ruchu, a nie w słowach.
A czy widzicie się w roli aktora?
No to jest aktorka. O, no nie wiem, może w przyszłości. Znaczy, aktualnie nie planuję, ale może, kto wie.
Ja nie wiem, czy chłopacy widzą, to też nie. <laughs> Może Bartek.
Podczas festiwalu społeczność szkolna oddawała głosy na najlepszy film. Z kolei nauczyciele przyznali wyróżnienia w takich kategoriach jak kreacja aktorska, najciekawszy kostium, najpiękniejsza scenografia i najciekawszy scenariusz. Nagrodami prócz wiecznej sławy będą statuetki Henryków. Zadanie było piekielnie trudne, bo każda z etiud filmowych jest wyjątkowa. Nasi uczniowie potwierdzili słowa amerykańskiego reżysera Quentina Tarantino, który powiedział: jeśli kochasz filmy wystarczająco mocno, to możesz zrobić dobry film.
Statuetki zostaną wręczone podczas najbliższego apelu, którego wyczekujemy z niecierpliwością.